Adam Kociołek, wójt gminy Kłaj przez dwie kadencje, starosta powiatu wielickiego, jako wieloletni radny gminy i powiatowy, zawsze wspierał inicjatywę rozwoju miejscowości Kłaj. Zainicjował powstanie miesięcznika Samodzielność. Drodzy Państwo, Adam Kociołek. Zapraszamy pana Dionizego Kołodziejczyka, mieszkaniec Kłaja, społecznik, założyciel Gminnej Izby Regionalnej, związany z miesięcznikiem Samodzielność, autor pierwszej i jedynej monografii gminy Kłaj. Przy tej okazji należy wspomnieć, że z okazji jubileuszu siedemset pięćdziesięciolecia Kłaja została wydana książka pod tytułem Z dziełów Kłaja. Wczoraj pan Dionizy podpisywał autografy, można było zakupić jego nową książkę, do tego zapraszamy Państwa również dzisiaj. Wielkie brawa, pan Dionizy Kołodziejczyk. Drodzy Państwo, kolejnym zasłużonym dla Kłaja jest pan Jan Majesz, mieszkaniec Kłaja, wójt gminy, przez dwie kadencje społecznik, wieloletni radny, członek Rady Parafialnej, inicjator odnowy i modernizacji przestrzeni publicznej oraz rewitalizacji Centrum Kłaja. Jan Majesz. Kolejnym zasłużonym dla Kłaja jest pan Mieczysław Ponikiewicz, mieszkaniec Kłaja, społecznik, współzałożyciel Izby Regionalnej, działacz Towarzystwa Sportowego Wolni Kłaj, człowiek, który poznał trudy wojny i okresu powojennego. Drodzy Państwo, pan Mieczysław Ponikiewicz. Julian Rejduch, urodzony w Kłaju, nigdy nie zerwał kontaktu z rodzinną wsią i całym sercem na co dzień pomagał i pomaga w jej rozwoju. W latach pięćdziesiątych był zaangażowany w reaktywację gminy w Kłaju. Człowiek, któremu dobro Kłaja zawsze leży na sercu. Szanowni Państwo, Julian Rejduch. Drodzy Państwo, Sylwester Skoczek, wójt gminy Kłaj, wieloletni radny, społecznik, swoimi decyzjami przyczynił się do rozwoju miejscowości Kłaj poprzez organizację dziewiątego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wypromował na forum ogólnopolskim miejscowość Kłaj. Sylwester Skoczek. Pan Roman Szczudło, mieszkaniec Kłaja, społecznik, od początku swojej kariery lekarskiej związany z lokalną społecznością, czynnie uczestniczył w budowie ośrodka zdrowia, opiekun i lekarz Towarzystwa Sportowego Wolni Kłaj, pan Roman Szczudło.
Najlepszy rocznik siedemset pięćdziesiąt lecia Kłaja. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty
Pani Halina Wojas, mieszkanka Kłaja, społecznik, radna, miast, radna Gminnej Rady Narodowej przez cztery kadencje, zaangażowana w rozbudowę szkoły, budowę kościoła i ośrodka zdrowia, pomagała przy zbiorze eksponatów do Gminnej Izby Regionalnej. Pani Halina Wojas. Drodzy Państwo, mamy także wyróżnione i nagrodzone trzy organizacje. Bardzo proszę o wystąpienie pani prezes Stanisławy Nowak, pani prezes Spółdzielni Handlowo-Usługowej Samopomoc Chłopska w Kłaju. Spółdzielnia daje pracę lokalnej społeczności, połowę załogi, stanow- załogi stanowią mieszkańcy Kłaja, szkoli uczniów w zawodzie sprzedawca, uczestniczy i wspiera różne imprezy na rzecz społeczności i wsi Kłaj. Spo- swoją działalnością promuje Kłaj poza jego granicami. Szanowni Państwo, pani prezes Stanisława Nowak. Prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Kłaju, pan Dariusz Pilch. Grupa osób, ochotników, która oprócz zapewnienia bezpieczeństwa włącza się czynnie w organizację ważnych uroczystości, imprez lokal, lokalnych, religijnych i państwowych i są tu dzisiaj razem z nami. Prezes Jerzy Czubak, prezes Towarzystwa Sportowego Wolni Kłaj. Jest jedną z najstarszych organizacji działających na terenie Kłaja, wychowała i wychowuje doskonałych sportowców. Organizuje dla mieszkańców Kłaja imprezy masowe i rekreacyjne. Prezes Jerzy Czubak. Drodzy Państwo, tak jak wspomniałem, chcielibyśmy nagrodzić także osoby, których już nie ma wśród nas, w związku z tym mamy e, medale dla bliskich tych osób. Zapraszamy pana Dionizego Kołodziejczyka, który w imieniu brata, księdza Boguchwała Kołodziejczyka, odbierze medal. Ksiądz Boguchwał Kołodziejczyk, inicjator i budowniczy kościoła parafialnego, wieży kościelnej i dzwonnicy w Kłaju w trudnych czasach komunizmu. W Kłaju ludzie mówią o nim, że został, zastał kościół drewniany, a zostawił murowany. Ksiądz Boguchwał, Bogusła, Boguchwał Kołodziejczyk. Pan Eugeniusz Mięso, syn pana Władysława, mieszkańca Kłaja, społecznika, radnego gminy, przewodniczącego Gminnej Rady Narodowej w Kłaju. Opracował kronikę Kłaja, którą obecnie, która obecnie znajduje się w Gminnej Izbie Regionalnej oraz księgę pamiątkową otwarcia Wielkiego Wiejskiego Domu Kultury w Kłaju. Pan Władysław Mięso. Córka pana Aleksandra Płachocińskiego, pani Beata Kaszewska, naczelnik gminy Kłaj. Za jego kadencji Kłaj został stanowczo przebudowany, powstały między innymi apteka, ośrodek zdrowia, sklepy spożywcze, księgarnia, biblioteka. Budynki te były wykonane w systemie gospodarczym w ramach czynu społecznego. Wspierał rozwój kultury w Kłaju, organizując imprezy. Pan Aleksander Płachciński.
Pan Jan Świegoda, mieszkaniec Kłaja, społecznik, radny dwóch kadencji, w tym przewodniczący Rady Gminy. W czynie społecznym zaprojektował kłajowskie wodociągi, sieć gazową oraz budynki użyteczności publicznej. Nadzorował również pracę nad budową kościoła i kaplicy cmentarnej. Medal odbiera syn. Zapraszamy panią Mieczysławę Nowak, córkę pana Jana Wojasa. Pan Jan to mieszkaniec Kłaja, sołtys, pierwszy przewodniczący Gromadzkiej Rady Narodowej w Kłaju. Rozpoczął budowę budynków Urzędu Gminy w centrum Kłaja. Czynnie uczestniczył w zakładaniu elektryfikacji. Pan Jan Wojas. Drodzy Państwo, oprócz zasłużonych osób, które otrzymały medale, postanowiliśmy także wyróżnić te osoby, którym te wyróżnienia jak najbardziej się należą. W związku z tym zapraszam i z wielką przyjemnością przedstawiam panią Stanisławę Włodarczyk. Brawa, drodzy Państwo. Pani Stanisława Włodarczyk, najstarsza mieszkanka Kłaja. Proszę brać z niej przykład. Pani Elżbieta Kuraś to kolejna wyróżniona mieszkanka gminy Kłaj. Pani Krystyna Gierat. Brawa dla pani Krystyny. Oraz ci, którzy świętują swoje dziesięciolecie, dziesięć lat doświadczenia, którego efekty mogliśmy wczoraj i dzisiaj pewnie też oglądać. Piąta drużyna harcerska, Leśni Ludzie. Pani podharcmistrz odbiera nagrodę. Drodzy Państwo, to teraz poproszę Państwa o tak zwaną kumulację braw, bowiem będą wielkie brawa dla wszystkich nagrodzonych, dla nagradzających. Podziękujmy im za te wiele lat pracy. Wszystkich nagrodzonych poproszę o podejście do przodu, będzie wspólne zdjęcie. Wszystkich Państwa tutaj do przodu, na przód sceny.
Ja jeszcze dwa słowa chciałem dodać. Proszę Państwa, jako przewodniczący kapituły, który wnioskowała do Rady o nadanie tych właśnie odznaczeń, chciałem powiedzieć, że Żeby wymienić wszystkie zasługi tych ludzi, którzy tutaj są na scenie, no musielibyśmy poświęcić parę godzin, gdyby wypisać, co oni dla Kłaja zrobili tak dokładnie. Stąd nie, to, co pan tu wyczytywał, to tylko taki jest maluteńki ich dorobek. I stąd chciałem właśnie bardzo, bardzo serdecznie podziękować za to, co dla Kłaja zrobili. Ja tu chciałem powiedzieć, szczególnie wyróżnić pana Aleksandra Pochcińskiego, świętej pamięci. Gdyby nie on, gdyby nie to, co wybudował tutaj i to centrum stworzył, nie wiadomo, jak Kłaj dzisiaj by wyglądał. Proszę Państwa, kapituła, powiem, jak się spotkała, brała tylko pod uwagę to, co kto uczynił dla Kłaja. Nie było tutaj żadnych jakichś e, patrzenia na, na inne sprawy, tylko i wyłącznie na to, kto co dla Kłaja uczynił. I wydaje mi się, że osoby, które te wyróżnienie dostały, należy się jej to. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, jakbyśmy mogli się tak... Proszę? Jeszcze, jeszcze bliżej i jeszcze wężej jakby Państwo stanęli, wtedy będzie szansa, że nikt nie zostanie pominięty.